Niedawno, na początku bieżącego roku, Zamek Królewski w Warszawie zakupił unikatową, czyli istniejącą w jednym egzemplarzu monetę. Jednostronny brakteat przedstawiający kroczącego anioła. Pochodzi on z początku trzynastego wieku, a wybity został najprawdopodobniej w mennicy kaliskiej. Brakteaty, których nazwa pochodzi od łacińskiego wyrazu oznaczającego blaszkę, to srebrne monety wybite jednostronnie na tak cienkim krążku, że niemożliwe było poprawne odbicie wyobrażenia po obu stronach monety. Zamiast drugiego stempla używano miękkiej, miękkiej podkładki, a na rewersie pozostawał odciśnięty negatyw awersu. Proces produkcji brakteatu i różnice w stosunku do normalnej techniki bicia monet dwustronnych przedstawia rysunek. Brakteaty rozpowszechniły się w Niemczech w pierwszej połowie dwunastego wieku. Pierwsze brakteaty w Polsce wybił Bolesław Krzywousty. Po prawej widzimy jedną z pierwszych tego typu monet. Brakteat z ukazaną protekcją świętego Wojciecha wobec księcia Bolesława. Upowszechnienie brakteatów wiąże się z będącą formą podatku okresową wymianą monety. W jej ramach wymieniano starą monetę na nową po niekorzystnym dla ludności kursie, na przykład cztery monety stare za trzy nowe. Przy okazji obniżano wagę nowo wprowadzanych monet, a wagi brakteatów były bardzo niskie. Liczne brakteaty bili synowie Bolesława Krzywoustego, między innymi Mieszko trzeci Stary. Widzimy tutaj jego monety. Po lewej brakteat przedstawiający głowę w mitrze, po środku księcia na koniu i z prawej księcia z proporcem. Produkowano także brakteaty z pięknymi wyobrażeniami i napisami mówiącymi o cnotach. Po lewej widzimy brakteat z trzema postaciami i napisem Caritas, czyli miłosierdzie, natomiast po prawej jest moneta z głową w nimbie i napisem Fides, czyli wiara. W okresie brakteatowym produkcją monet zawiadowali Żydzi. Stąd część brakteatów ma napisy w języku hebrajskim, natomiast na brakteacie po lewej Żyd został nawet przedstawiony. Brakteaty bite są masowo do końca czternastego wieku. Chętnie produkowane są zwłaszcza w państwie krzyżackim i na Pomorzu. Jednak wielkość i wizerunki na nich przedstawiane ulegają stopniowemu uproszczeniu. Widzimy na tablicy zatem krzyże, herby, budowle, zwierzęta. Są jednak one uproszczone w stosunku do wcześniejszych brakteatów. Zamkowy brakteat prócz wizerunku anioła posiada także zniekształcone, pisane wstecznie imię księcia – Dux Henricus.
Owym Henrikusem był najprawdopodobniej Henryk Brodaty, książę śląski, który na krótko w latach tysiąc dwieście sześć do tysiąc dwieście siedem przejął we władanie ziemię kaliską, którą pozyskał od Władysława Laskonogiego drogą wymiany za ziemię lubuską. O tym, że brakteat z aniołem najprawdopodobniej został wybity w Kaliszu, świadczy jego styl przypominający wcześniejsze brakteaty Mieszka trzeciego. Brakteat z aniołem należał zapewne kiedyś do Mariana Gumowskiego, cenionego historyka i numizmatyka, przedwojennego dyrektora Muzeum Wielkopolskiego w Poznaniu. Jedyny znany rysunek takiego brakteatu, który pochodził ze zbioru Mariana Gumowskiego, dokładnie odpowiada egzemplarzowi zakupionemu przez Zamek Królewski w Warszawie.